Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania ZnadPlanszy. Dzisiaj opowiem Wam na temat gry Core Worlds od Stronghold Games, gry deckbuildingowej przeznaczonej dla dwóch do pięciu graczy. Grze, w której wprowadzono opis, że jest to gra cztery iks, czyli gra podboju. Zobaczycie, czy tak faktycznie jest, jak powiem Wam, o co w tej grze chodzi i jak się w nią gra. Także odkładam już pudełko i pokazuję Wam, co się w tej grze znajduje. To, co widzicie, to jest układ dla dwóch graczy. W przypadku, kiedy będzie trzech, czterech, pięciu graczy, po prostu dokładamy więcej tych małych plansz gracza. I o co chodzi w grze? Gra, tak jak większość deck buildingów, polega na tym, że będziemy sobie tworzyć jakąś talię kart. Mamy jakieś karty początkowe, następnie talię kart, ale co ciekawe, to nie jest taka gra, w której będziemy tylko kupować, powiększać sobie rękę po to, żeby być, mieć ją większą, ale tak naprawdę będziemy podbijać światy. Światy, które będą dawały nam energię, bo tutaj bardzo ważna jest energia w tej grze. I będziemy to robić przez dziesięć rund, po to, żeby w ostatnich dwóch, czyli w rundzie dziewiątej i dziesiątej, podbić tak zwane Core Worlds, te najbardziej, najbardziej intratne, najdroższe światy, które będą dawały punkt zwycięstwa. Czyli tak naprawdę będziemy tak jakby zarządzać pewną talią kart, pewną nacją. Będziemy to robić w, przez dziesięć rund i stopniowo będziemy podbijać coraz lepsze światy. Na początku są to jakieś tam barbarzyńskie światy, później graniczne światy, następnie światy industrialne, luxury, czyli jakieś tam ekskluzywne w, w, światy i na końcu te światy Core Worlds, które tutaj będą. Jak wygląda gra? Po pierwsze, gracze otrzymują talię startową. Talia startowa składa się z różnego rodzaju kart, ale najważniejsze to jest to, że mamy tutaj karty, które to są, które nazywają się Snap Fighter i są to statki kosmiczne, które, które mają, które będziemy atakować, podbijać inne światy. Mamy trochę piechoty, tyle samo piechoty i to jest piechota, która też będzie, będzie używana przez nas do podbijania światów. Mamy jakiegoś bohatera, czyli tak naprawdę jakiegoś dowódcę naszego, naszego statku, znaczy naszego, od naszej nacji, którą mamy. I ten bohater przeważnie każdemu z nas coś, coś, coś daje. Mamy karty rozkazów, tak zwane karty taktyczne, są to karty niebieskie. I mamy swój startowy Homeworld. Homeworld, czyli planeta, od której rozpoczynamy. I ona będzie sobie leżała gdzieś z boku, natomiast pozostałe karty, które mamy, będziemy tasować i tak jak w każdym deckbuildingu, wykładać sześć z nich po to, żeby wykonywać akcje. Co rundę z tych talii, które znajdują się nad poszczególnymi rundami, czyli kartami oznaczający, oznaczającymi, którą rundę rozpoczynamy, na środek stołu będą pojawiały się e, karty, w zależności od tego, ilu graczy jest. E, na dwie osoby jest to sześć kart, na trzy osoby jest to kart e, osiem i tak dalej, i tak dalej. E, I te karty kładziemy sobie na środku i są to karty, z którymi będziemy mogli coś, e, e, coś robić. E, są to karty takie jak światy, które możemy podbijać kolejne światy po to, żeby nimi e, tutaj sobie gdzieś się wykładać i, i nimi zarządzać. Są to karty taktyczne, są to ulepszone, trochę lepsze jednostki, czyli jednostki latające, czy, czy piechota, którą mamy. Są to roboty, mogą być to jakieś tam e, e, pojazdy, e, mogą, e, mogą to być e, inne karty, które będą wzmacniały nam naszą e, rękę. E, I tak może teraz postaram się, żebyście, e, żebyście zobaczyli, jak taka karta wygląda. Ok, mamy tutaj kartę światów. Karta świata to jest taka ciekawa rzecz, ponieważ są to, będziemy je podbijać. I powiem Wam teraz, co na tej karcie widzicie. Po pierwsze, ile energii taka, taki świat, jeżeli jest na naszej ręce, nam przynosi, czyli w tym przypadku jeden energii. Ile na koniec mamy punktów zwycięstwa za niego. Na początku są to przeważnie jakieś karty za zero, ewentualnie za, za jeden yy, punkt zwycięstwa na koniec. Mamy jakiś przeważnie, jeżeli się uda, tekst, który coś tam nam yy, mówi. I bardzo ważne, czyli jaka jest, co trzeba zrobić, żeby podbić taki świat. Czyli żeby podbić ten świat, należy mieć yy, przynajmniej jednostkę, która ma jedną siłę powietrzną oraz jedną siłę naziemną. Ten, dwa, dwie jednostki, dwie siły powietrzne i dwie siły jednostek naziemnych. W momencie, kiedy taki mm, świat podbijemy, czyli wystawimy jakąś armię, która nam to umożliwi, on wchodzi nam na rękę i podwyższa nam produkowaną przez nas energię. Także to jest pierwsza, mm, pierwsza z możliwych kart. Mamy też karty jakichś tam yy, nowych jednostek. Karty jednostek mają po pierwsze yy, informację. Tutaj ile kosztuje wystawienie takiej karty, czyli jeżeli chcemy użyć takiej karty, żeby podbijać świat, świat, czyli musimy ją wystawić z ręki, to to jest koszt jej wystawienia. Oczywiście punkt zwycięstwa tak jak, jak na, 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 na końcu. Jaki to jest typ karty? Tutaj mamy oznaczony typ karty, ponieważ to na koniec gry jest bardzo istotne. Czasami jest jakiś oczywiście tekst. Ile kosztuje jej nabycie? Tutaj jest koszt nabycia, czyli żeby kupić tą kartę, to jest, jest ona jest dosyć tania, ale żeby ją wystawić później przed siebie, by móc podbijać te światy, jest troszeczkę więcej, bardziej kosztowne.
No i mamy też siłę, tak? Czyli na przykład ta karta ma siłę jedną powietrzną i zero, zero ataku lądowego, natomiast tam odwrotnie, jak piechota zero do trzech. Mamy też gry taktyczne. Mam też karty taktyczne. Taktyka to jest taka specjalna akcja, e, zagranie, jej zagranie, jej zakup, zagranie. Ona przeważnie nie ma żadnych tutaj e, e, żadnej siły ani nic takiego. Natomiast przeważnie ma bardzo mocny tekst, czyli ona wspomaga inne karty. Nie wiem, jak się robi inwazję na inny świat, to możesz sobie dociągnąć jakieś tam karty, podwyższyć sobie inne możliwości swoich jednostek. Także jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. W ostatniej deku, czyli w, w świecie, w rundzie dziewiątym, dziesiątym, pojawia się jeszcze jedna, jeden typ, typ karty, czyli karta presti- prestiżu, tak? To są takie karty, które kupujemy tylko po to, żeby na koniec zdobyć jakieś punkty zwycięstwa. One dużo kosztują, bo kosztują osiem energii, a na koniec generują nam jakieś punkty zwycięstwa. W przypadku tych dwóch, które wyciągnąłem, one są, dają nam trzy punkty zwycięstwa. Również światy, które są na, na koniec, również są zdecydowanie bardziej, zdecydowanie bardziej więcej punktów nam, nam dają. Czyli wracając do tego ustawienia, już jakbyśmy sobie cofnęli to ustawienie, ja już tutaj to wszystko ładnie rozłożę. O, to jeżeli mamy to ustawienie początkowe, już go widzicie, mam nadzieję, to co w tym momencie gracz może, może zrobić? Jakie ma możliwe akcje? Po pierwsze, z tych pięciu kart, które, sześciu kart, przepraszam, które ma, możemy wykonywać pewne akcje. I dość ciekawa sytuacja w tej grze, dość istotna, istotna sprawa. Mianowicie, w zależności od tego, którą gramy, którą gramy rundę, czyli w którym świecie się znajdujemy, mamy do, jakąś tam dowolną liczbę akcji. Na początku jest to cztery, potem pięć, na końcu jest to sześć. Mamy też, i to jest bardzo istotna sprawa, ponieważ zarządzamy dwoma zasobami. Energią, którą generują nam światy, oraz liczbą akcji, które, które mamy, które są dozwolone. I teraz nad planszetce gracza, którą mamy przed sobą, zaznaczamy sobie, ile mamy dostępnych akcji oraz ile nam produkuje nam nasze światy energii. Początkowo jest to cztery akcje i trzy energii. I teraz co możemy zrobić? Po pierwsze, możemy zakupywać karty. Zakup karty to jest jedna akcja, czyli spada nam o jedną akcję i musimy zapłacić jej koszt, żeby wziąć ją na discard. Druga możliwość to jest, możemy wystawić swoje jednostki jakby na planszę, tak? Czyli chcę mieć tam, nie wiem, jakiś myśliwiec i chcę mieć e, piechotę. Koszt wystawienia każdego e, każdej jednostki to jedna akcja za jednostkę oraz koszt, który trzeba w lewym górnym rogu ponieść, czyli sporo energii i dużo, yy, dużo akcji. Możemy również starać się, jak już mamy wystawione jednostki, podbić yy, jakiś świat. Wygląda to w ten sposób, że mówimy, że atakujemy tą i tą jednostką, podbijam ten świat, on wchodzi mi na rękę, jednostki spadają na discard, ponieważ zostały wykorzystane do, do podbijania świata. Również jedna akcja, jeden, jeden energii. Możemy też czasami zagrać y, jakąś kartę taktyczną, kartę niebieską, jako akcja i wtedy płacimy akcję, a koszt zagrania tej karty w zależności od jej kosztu, tak samo jak w wystawianiu jednostek. Możemy też spasować, czyli w momencie, kiedy już nie mamy akcji, albo na przykład mamy akcję, a nie mamy już energii, możemy spasować po to, żeby, żeby nie przedłużać jakby rozgrywki, bo nie mamy po prostu co to zrobić. Czyli jeszcze raz możemy kupować karty, możemy wystawiać sobie jednostki przed siebie, możemy atakować światy, możemy używać kart taktycznych, no i oczywiście możemy spasować. I tak jak powiedziałem, ciekawy mechanizm, mechanizm tego, że mamy ileś dozwolonych akcji i ileś energii, które musimy na to spożytkować. Początkowo ta gra dość szybko przebiega, bo, bo mamy mało akcji, mało energii, później wraz z wzrostem naszych światów, e, które podbiliśmy, energii będzie więcej, no i e, akcji jest coraz, coraz e, więcej. Ciekawa rzecz jeszcze na tych planszetkach, e, też postaram się Wam to przybliżyć, jak się uda, żebyście zobaczyli. Na tych planszetkach, nie wiem, czy to dobrze będzie e, widać. O, powinno być dobrze widać. Mamy tak ciekawą też rzecz, a mianowicie mamy informację, jakie na końcu mamy światy, czyli za co one punktują. Czyli de facto możemy w pewien sposób sobie tutaj e, jakąś taktykę przybrać. Jeżeli graliście kiedyś Dominiona, to tam chcemy kupić naj, najbardziej prestiżowe budynki, najdroższe budynki. Tutaj natomiast mamy światy, które będziemy podbijać. Na przykład mamy, mamy świat Ra i wiemy, że on nam da osiem punktów, ale żeby to zrobić, musimy mieć wystawione jednostki, które, e, które mają siłę powietrzną osiem oraz siłę lądową osiem. Mamy, nie wiem, Zeusa, który nam da dwa punkty zwycięstwa oraz jeden punkt za każdego Starfightera, którego będziemy mieć ze sobą. I tak dalej, i tak dalej. Czyli też ciekawa rzecz, z góry możemy przyjąć pewną taktykę, wiedząc, jakie są najdroższe, e, najdroższe planety w tym ostatnim świecie, czyli w Core Worlds. Także, e, jak widzicie, gra dość ciekawa, jest tu zarządzanie zasobami, fakt, że dwoma, czyli akcjami oraz energią. Mamy tutaj jednostki, mamy tutaj roboty, wehikuły, mamy podbijanie światów, mamy czerpanie z nich zysków, yy, mamy jakieś zagrywki taktyczne. Yy, gra jest dynamiczna, trwa tylko dziesięć rund, yy, dość szybko idzie początek, później coraz, coraz, coraz jest to, mm, mamy więcej tych akcji, więcej energii, więc jest więcej kombinowania.
Oczywiście wygrywa gracz, który na końcu ma najwięcej punktów zwycięstwa, czyli punktów tego Empire. E, także to e, tak wygląda e, ta gra. Dzięki za e, obejrzenie i zapraszamy Was za, do posłuchania nas na, e, na ZnadPlanszy, co mamy do powiedzenia na temat tej gry. I oczywiście zapraszam Was za tydzień do posłuchania o kolejnej, innej już grze. Dziękuję bardzo i yy, do usłyszenia i zobaczenia.